Witamy Was ponownie na naszym kanale Z polskiego na nasze. Dzisiaj zajmiemy się bardzo ważną lekturą, chyba najważniejszą, jaka istnieje w liceum.
Spróbujemy się zastanowić, dlaczego ta lektura jest najważniejsza i co w niej takiego szczególnego.
Granica porusza bardzo ważne problemy, które dotyczą każdego człowieka.
Zofia Nałkowska pisała Granicę w czasach dwudziestolecia międzywojennego. Powieść ukazała się krótko przed wojną, a sam czas akcji opiewa właśnie dwudziestolecie międzywojenne. Jest to powieść psychologiczna, psychologiczno-społeczna i tak należy ją traktować.
Chociaż była pisana 100 lat temu, problemy, jakie porusza, są nadal aktualne. Czyli widzimy tutaj pewien uniwersalizm. Człowiek, tak jak powtarzałam wielokrotnie, jego sposób myślenia, mentalność, sytuacje, w jakich się znajduje, nie zmieniają się. Zmienia się jedynie wszystko to, co związane jest z rozwojem cywilizacji.
Czyli możemy powiedzieć, że dekoracje dookoła nas się zmieniają, a istota problemu pozostaje niezmienna.
Jakie wobec tego problemy są tak ważkie, niezmienne i stałe?
Autorka powieści przede wszystkim próbuje sobie odpowiedzieć na pytanie, co kształtuje człowieka, dlaczego zachowuje się tak, a nie inaczej, co na niego wpływa przez całe życie, czy to środowisko, w którym się wychowuje, czy to wartości, w których został wychowany, czy to sytuacje, wobec których musi podjąć jakieś decyzje i ponieść jakieś konsekwencje, które też kształtują jego osobowość, które rzeczy są dobre, które rzeczy są złe. Sam tytuł powieści Granica jest bardzo piękny, bo można ją zdefiniować w wielu obszarach, na bardzo wiele sposobów i ta granica może dotyczyć bardzo wielu spraw. Od postępowania, poprzez wartości moralne, sposób myślenia, czy co nam wolno, czego możemy się dopuścić, a czego nie.
Zofia Nałkowska, pisząc swoją powieść, zastosowała ciekawy zabieg. Na początku dowiadujemy się, czym kończy się kariera Zenona Ziembiewicza, czym kończą się jego losy. Potem dopiero, jak do tego doszło.
Zenon Ziembiewicz to bohater, który osiągnął awans społeczny. Pochodził ze zdeklasowanej szlachty. Dzięki wykształceniu i małżeństwu wszedł w wyższe kręgi. Był jednak wyalienowany społecznie. Starał się wkupić w łaski posiadających. Zenon Ziembiewicz to bohater, który z początku ma szczytne cele, ale dla kariery decyduje się na coraz większe ustępstwa. Zmienia się, przestaje być sobą. Życie Ziembiewicza to schemat utraconych złudzeń. Piękne, młodzieńcze zamiary, wzniosłe hasła, tracą siłę wobec konieczności wyboru między ideałami a karierą. Ziembiewicz zmienia się, przechodzi na tę stronę, po której znajduje się to wszystko, czym pogardzał. Sam nie od razu uświadamia sobie postępujące zmiany. Jest to proces powolny. Kolejne ustępstwa prowadzą do przekroczenia granicy moralnej.
Zapomniał, że musi coś przecież istnieć, jakaś granica, której przekroczyć nie można. Jakie granice przekraczał w swoim życiu Zenon Ziembiewicz? Przede wszystkim żył w tak zwanym kompleksie bolebożańskim. Nigdy nie chciał być taki jak jego ojciec, a jednak powielił jego postawę. Wdał się w romans z Justyną Bogutówną, córką kucharki, kiedy już był związany z Elżbietą Biecką. Prosta dziewczyna, nieświadoma tego, co się dzieje, myśląca, że Zenon ją kocha, zaszła z nim w ciążę. Ten sugeruje jej usunięcie. Dziewczyna to robi, popada w chorobę psychiczną. Zenon przekracza granicę społeczno-obyczajową. Sam należy do innej klasy, robi nadzieję biednej służącej. Poza tym przekroczył granice moralne, etyczne. Był z Elżbietą, jednak spotyka się z Justyną. Robi tak jak jego ojciec. Ten również miał wiele kochanek wśród służących. Godzi się na to jego żona, matka Zenona. Nie widzi, udaje, że nie widzi, przebacza mężowi. Czy taka sytuacja istnieje we współczesnych czasach? To zostawiam wam do przemyślenia. Zenon Ziembiewicz czasem staje się taki jak jego ojciec, staje się taki jak inni, przechodzi na tę stronę, po której nigdy nie chciał stać. Jego młodzieńcze ideały legną w gruzach.
Powieść zawiera tezę, że człowiek jest taki, jak miejsce, w którym przebywa. Zenona Ziembiewicza ukształtowała Boleboża, gdzie wszystko jest udawane, pozorne i nieautentyczne. Rodzice Zenona, Żancia i Walerian, dawno utracili przez niegospodarność majątki, ale nie pogodzili się ze zmianą statusu społecznego. Sami przed sobą udawali, Żancia mówiła koślawą francuszczyzną i nieudolnie grała na fortepianie. Walerian czyścił broń, gdyż jego pasją było myślistwo. Zatrudniali też służbę. W ten sposób tworzyli pozory pańskiego domu. Walerian Ziembiewicz był erotomanem uwodzącym wiejskie dziewczyny, ale w poczuciu skruchy wyznawał zawsze żonie swe grzechy i otrzymywał przebaczenie. Na co dzień przybierał maskę kochającego męża i ojca.
Z granicy wyłania się koncepcja człowieka jako istoty złożonej, podatnej na wpływy środowiska, ale jednocześnie wolnej, mającej prawo wyboru, nawet w mało sprzyjających okolicznościach. Człowiek jest istotą biologiczną, ulegającą wpływom własnej natury. Zgodnie z zasadami psychoanalizy podporządkowany jest popędom seksualnym. Zenon Ziembiewicz rozpoczyna i kontynuuje romans z Bogutówną wbrew sobie, jedynie po to, aby zaspokoić popęd. Jest to fizyczne pożądanie.
Poza tym człowiek jest istotą tą społeczną, podporządkowaną prawom grupy, z której się wywodzi, zdeterminowaną pochodzeniem. Ziembiewicz, jako człowiek inteligentny i krytycznie oceniający rzeczywistość, stara się zdobyć awans społeczny. Ale wszystkie osiągnięcia okazują się pozorne. W rzeczywistości powiela schemat bolebożańskiego życia.
Prócz tego człowiek jest istotą świadomą, czującą, znającą normy moralne. Ziembiewicz ma zdolność samoanalizy, jednak celowo unika odpowiedzi na podstawowe pytania. Tak naprawdę czuje się wyobcowany i samotny. Myślicie, czy jest to bohater tragiczny?
Jeżeli zdamy sobie sprawę z tego, jak wygląda życie człowieka, jakich wyborów musi dokonywać, z czym musi się zmagać, ze środowiskiem, z wychowaniem, ze szkołą, z pracą, z tym, w co wierzy, co utrzymuje go przy życiu, czym się kieruje, jakie emocje nim targają, to jest postacią tragiczną. Postacią tragiczną taką jak każdy z nas. Życie nie jest ani czarne, ani białe, ani dobre, ani złe. Przekraczamy w życiu różne granice. Nawet tak banalne jak granice dorosłości, granice pierwszego złego uczynku, pierwszego kłamstwa, granice pierwszej miłości, pierwszych wątpliwości, granice swoich własnych możliwości, granice swojego własnego sumienia i mnóstwo, mnóstwo innych. Dlatego granica jako opowieść jest tak ważna.
Zachęcam, byście zapoznali się z tą lekturą, ponieważ nie dość, że jest ciekawa, postać Zenona Ziembiewicza jest żywa, normalna, realistyczna. Przeżywa mnóstwo problemów, z którymi spotykamy się na co dzień. To jeszcze z tej powieści możemy czerpać wiele motywów i wykorzystać je później przy pisaniu pracy.
Nie wspomnieliśmy albo powiedzieliśmy bardzo mało o tym, w jaki sposób było skonstruowane w ówczesnych czasach społeczeństwo. Częściowo ta powieść mówi też o tym, o grupach społecznych, o tym, jakie miały względem siebie relacje. Nie poruszyliśmy tego tematu z powodu, który jest bardzo oczywisty, mianowicie czasy się zmieniają i relacje między grupami społecznymi istnieją, ale dzisiaj są już troszkę inne.
Pamiętamy, jak mieszkali ludzie w kamienicy u pani Kolichowskiej. To, co dla jednych było sufitem, dla innych było podłogą. Mowa tutaj o takich granicach społecznych. Czym wyżej w kamienicy, tym lepsze miejsca, lepsze pokoje, lepiej sytuowani mieszkańcy. Kochani, do jakich innych tematów można wykorzystać? Na pewno do tematu dotyczącego wyborów moralnych, etycznych, tego, czy zostać przy swoich zasadach, czy je złamać. To również utwór o dylematach dotyczących tego, jak żyć w rodzinie, jak żyć w małżeństwie. To również o zakłamaniu O formie, o rodzinie i ogólnie o społeczeństwie. O tym, co to znaczy żyć wśród innych ludzi.
Na koniec jeszcze taka jedna myśl. Granica wyznacza swego rodzaju normy, swego rodzaju pojęcia społeczne, wartości. Granica też wyznacza to, do czego jesteśmy zdolni. Nałkowska chciała nam chyba powiedzieć, których granic przekraczać nie można. Nie znaczy jednak, że granic nie należy przekraczać. Przeciwnie, granice są od tego, żeby je przekraczać tylko w taki sposób, żebyśmy się podczas przekraczania tej granicy rozwijali, a nie tak jak bohater powieści Zenon Ziembiewicz.
Kochani, na tym kończymy. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami. Zapraszamy Was na nasze kolejne odcinki. Jesteśmy również na Discordzie, a także co środa mamy streamy na Twitchu.
Pamiętajcie, że tylko my tłumaczymy wam z polskiego
Na nasze.